Witajcie w trzecim dniu targów IWA. Ten dzień zaczynamy na grubo. Wy prosicie, my dostarczamy. Jesteśmy na stoisku WBP Rogów i przed Wami polski AR-15. AR praktycznie całkowicie w 95% jest wykonany w Polsce. Zarówno upper, lower, łoże, wszystko macie tu polskie. To, co nie jest polskie, natomiast to akurat bardzo dobrze, ponieważ te elementy są sprawdzone, to jest kolba oraz spust Trigger TH. Upper oraz lower jest wykonany z kutego aluminium 7075, łoże jest wykonane z aluminium 6005 oraz lufa ze stali 4140. Na końcu mamy klasyczne urządzenie wylotowe typu A2. Kabłąk jest stały, ale natomiast no mi to osobiście nie przeszkadza, mam na tyle dobrze ten karabin mi leży w dłoni, że u mnie się to idealnie sprawdzi. W tym modelu tutaj zaprezentowanym na targach IWA jest klasyczna dźwignia przeładowania jednostronna, natomiast docelowo będzie to polska produkcja i będzie dźwignia obustronna. I jeszcze bardzo ciekawym featurem są tutaj wcięcia na tubie od buffera. One mają powodować to, że ewentualny piasek oraz zanieczyszczenia, które się tutaj znajdą, po prostu będą w te rurki wchodzić i będą się tam osadzać, nie blokując buffera. W karabinie mamy obustronny selektor ognia oraz klasycznie zrzut magazynka oraz zrzut zamka. Możecie zauważyć, że mamy tutaj nazwę Blackjack. Taka była pierwotna nazwa tego karabinu, natomiast zmieni się ona na bardziej polską i będzie się nazywać on Piast. A teraz idziemy do kolejnych dwóch modeli, ponieważ różnią się one troszeczkę pomiędzy sobą. Karabinek w wersji FDE ma, tak jak widzicie, zmienione łoże oraz tutaj złącze QD, które nie jest aluminiowe, tylko jest stalowe. Przy bardzo częstym wyciąganiu pasa to złącze Wam się po prostu nie uszkodzi. W wersji FDE łoże ma dodatkowo takie fale, przez co możecie sobie bardzo wygodnie ułożyć rękę. Łoże jest odchudzone oraz dobrze się przy tym można złożyć do strzału. I tak jak jeszcze możecie zauważyć, zarówno w wersji czarnej, jak i FDE będzie dźwignia, która w taki sposób będzie wyglądała już końcowo na karabinku. Będzie jeszcze wersja z całkowicie płaskim frezowaniem łoża. Jeżeli chodzi o cenę, nie wiemy nic i na ten moment zostaje to tajemnicą. Natomiast wiem, że premiera tego karabinu ma się ukazać mniej więcej w maju. Myślę, że bliżej tej daty poznamy więcej szczegółów. Na stanowisku WBP Rogów znajdują się jeszcze bardzo ciekawe akcesoria od marki Kruk i WBP jest jedynym dystrybutorem na Europę właśnie tych akcesoriów, takie na przykład jak składane kolby, czy tutaj macie bardzo fajne łoża. I jeżeli pytacie o cenę, to cena to jest od 1 do 2 razy Magpul.
Na stoisku Kolby możecie także zapoznać się z marką Forspot, która zmieniła właściciela, a także przeszła pewien refreshing, rebranding czy odświeżenie po prostu.
Tak.
Jarku, pokaż nam, co ciekawego tu teraz możemy zobaczyć w Kolbie z Pozycji marki Forsport.
Jest. Wyprodukowaliśmy nowy pokrowiec, całkowicie nowy, od podstaw. Nie jest to skopiowany pokrowiec, tylko całkowicie autorstwa mojego i ludzi, którzy pracują na produkcji.
I jedna ważna rzecz, to nie jest pokrowiec już dedykowany typowo dla myślistwa, bo z tym była wcześniej kojarzona marka Forsport, ale jest to dla strzelców sportowych i taktycznych.
Tak. Tak. Tak, tak, tak. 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 W tej chwili będziemy powiększać tą ofertę. Jak sama nazwa tutaj wskazuje, Shooting Gear, nie? Chcieliśmy zrobić coś porządnego, w związku z czym zostały skopiowane szelki od plecaków, których również jesteśmy producentem. I wyprodukowaliśmy nowy pokrowiec z szerokimi kieszeniami na amunicję, z różnymi kieszonkami, różnymi takimi przypinaczami, gdzie by można podpiąć małą jednostkę, no i takimi mniejszymi kieszonkami. W środku
Czyli kompletny pokrowiec, do którego możecie spokojnie nie tylko swoją broń długą, ale także broń krótką.
broń również. W środku mocny materiał i dwie jednostki broni spokojnie to pomieści. Jest uszyty z bardzo mocnego materiału. W zasadzie no, ciężko będzie to zniszczyć, że tak powiem. No, kto?
I myślę, że możemy jeszcze powiedzieć, że on jest w pewnym stopniu wodoodporny, bo jest podszyty, podgumowany ten materiał, tak?
Tak. Tak, jest to materiał podszyty PCV, w związku z czym on jest całkowicie wodoodporny.
Świetnie. A powiedz mi coś dla myśliwych?
Już pokazuję. Forsport produkuje całą gamę pokrowców, jak tutaj widać, od najkrótszych na jakieś takie krótkie jednostki typu krótszy karabin bądź kniejówka, do wszystkich możliwych rozmiarów. Od 1,20 m do 1,42 m na automaty, na różnego rodzaju jednostki broni z tłumikami, jak również wysokie na termo, nokto, we wszystkich możliwych takich konfiguracjach. Termo, nokto z tłumikiem, bez tłumika, no i <clears throat> na boki wszelkiego rodzaju, czyli broń bez lunety. No w zasadzie produkujemy na każdą jednostkę broni dostępną w Polsce.
Czyli tak naprawdę, jeżeli macie jakąkolwiek długość czy kaliber broni, nawet 3, 3,8 Lapua, to tak naprawdę to tutaj zmieści.
Nie ma żadnego problemu, na pewno ma.
Ale widzę, tutaj mamy jakieś paski nowe, których wcześniej nie było.
Tak, Forsport również wszedł w elementy skórzane. Skóra jest importowana z Rumunii. To są, wydaje mi się, najlepsi producenci. I wyprodukowaliśmy nowe paski do broni, porządnie uszyte z dodatkowym nitem, żeby to było wszystko bezpieczne, prawda? Oczywiście emblematy myśliwskie, czy tam tak czy inaczej mówię, no te elementy skórzane się tutaj pojawiły i będą rozszerzana będzie ta oferta również w tym kierunku. Oprócz tego są paski neoprenowe, antypoślizgowe, które Forsport również wcześniej produkował, natomiast zostało to zmodernizowane przeze mnie i te paski również są z połączeniem z elementami skórzanymi. Jest to również takim jakby szybkim montażem, gdzie można przepiąć to szybko do innej jednostki broni. To tak pokrótce.
Jeżeli prowadzicie swój biznes związany z myślistwem lub strzelectwem, a chcielibyście mieć te produkty w swojej ofercie, zapraszamy do Kolby, do kontaktu z Jarkiem.
który myślę jest w stanie Wam jakąś ciekawą ofertę przygotować.
Istnieje też taka możliwość, że możemy na wszystkich produktach umieścić wasze logo pojedynczo, jak i również podwójnie, gdzie firmy sobie od nas zamawiają. Czyli tutaj umieszczamy logo jakiegoś tam dzika, byka, czy cokolwiek by to miało nie być, a tutaj możemy zrobić taki branding dodatkowego logo danej firmy.
I jest to haft.
Jest to haft, tak, jest to porządnie odhaftowane, mocny haft, porządny, ładnie wyglądający. No nie mam w tej chwili tutaj, żeby pokazać, ale jakościowo wygląda to w ten sposób jak tutaj. No i tutaj ewentualnie dodatkowe logo firmy, bądź samej firmy logo tutaj jakby z przodu, nie?
Okay.
No jest to tylko tutaj część oferty pokazana, Forsport ma dużo większą, no ale w tej chwili tutaj mamy taką jakby część. No, a pokrowców jest około 40, no pasków jest około 30 różnych modeli, także ta oferta jest bardzo szeroka i będzie dalej, dalej rozszerzana.
Super, dziękuję Ci bardzo, a Was zapraszam do Kolby po pokrowce, paski i plecaki Forsport.
Proszę bardzo. Dzięki, dzięki, chłopaki, cześć.
Cześć.
Stabilizacja broni od razu kojarzy Wam się Primos. Tutaj przede mną jest trójnóg Apex z nową głowicą Magna Switch, która pozwala Wam na bardzo szybkie oraz komfortowe wyciąganie broni właśnie z montażu oraz tak samo bardzo szybkie jej montowanie. Montaż na system Akra, macie montaż na bączek, na szynę Picatinny, wszystko co potrzebujecie. Oraz coś, czego w naszej ofercie również nie ma, jest to nowość zaprezentowana na targach IWA, jest to trójnóg Primos Edge. Bardzo podobny konstrukcyjnie do Primosa Apex, natomiast różni się głowicą. Jest ona większa oraz pracuje delikatnie w innym stylu. Mamy tutaj ruchy oczywiście do przodu oraz do tyłu pod bardzo przyjemnym kątem, także wycelowanie na zwierzynę będzie naprawdę bardzo przyjemne. Oczywiście mamy głowicę również ruchomą o 360 stopni, a więc bez najmniejszego problemu znajdziecie i wycelujecie tam, gdzie aktualnie chcecie. Nogi są wykonane z aluminium, mamy jeszcze gumową taką nakładkę na ręce, aby jeżeli trójnóg będzie po prostu zimny, żeby ręka nie marzła. Tutaj mamy klasyczne regulowanie za pomocą takich stoperów. Nie ma klasycznego tego spustu, do którego Primos nas przyzwyczaił. Zapewne cena tego trójnogu będzie bardzo korzystna ze względu na bardzo prostą konstrukcję.
Marka Leupold zaprezentowała dwie nowe lunety. Jest to luneta o przybliżeniu od 2 do 10 z obiektywem 30, z bardzo ciekawym krzyżem. Ale to, co mi najbardziej się podoba, to jest nowy system Zero Stop. Jest on także dostępny w lunecie, nowej lunecie 3 do 18 na 56. Zobaczcie, jak on działa. W momencie, kiedy ja sobie ustawię 0 na swojej lunecie, z powrotem założę klips i go zamknę, mogę dać nastawy, wciskając ten przycisk i przekręcić sobie o dowolną ilość klików i w momencie, kiedy sobie będę wracał i trafię na swoje zero, to ten przycisk wyskoczy. Nie patrząc na lunetę, jesteśmy w stanie bardzo szybko powrócić do naszego zera. Leupold zaprezentował także dwie nowe lornetki. Jedna o parametrach 10 na 42, druga o parametrach 12 na 50. Wyróżniają się tym, że mają wbudowany dalmierz laserowy oraz miernik kąta nachyłu lornetki, a całość sterowana jest przez dwa duże wodoodporne przyciski.
Witajcie na stoisku Primary Arms. Jest ono zdecydowanie mniejsze niż widzieliśmy na SHOT Show, natomiast nie zabrakło tutaj nowości, czyli kolimatora pistoletowego. Jest to HTX-1. Jest to całkowicie amerykański produkt tworzony w Houston, w Teksasie. To, co go wyróżnia, to przede wszystkim, tak jak widzicie, szybka jest na równi z zamkiem. Dodatkowo mamy możliwość montażu na 90% pistoletów, które znajdziecie na rynku, które posiadają wcięcie pod kolimator. Dodatkowo to, co jest znacznym plusem, że kolimator tak nisko osadzony ma dostęp do baterii z zewnątrz. Zazwyczaj przy takich kolimatorach należało go odpiąć, aby wymienić baterię. Tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Oczywiście system taki jak wyłączanie kolimatora, kiedy go nie używacie, oraz automatyczne wybudzanie, to jest już standard przy marce Primary Arms i przy serii PLX. Jeżeli chodzi o sterowanie, z boku kolimatora macie dwa duże przyciski, dodatkowo na takiej gumie, aby można było je dobrze wyczuć, oraz mają bardzo wyczuwalne kliki. Kliki są ciche, a więc nie ma problemu, jeżeli potrzebujecie tego kolimatora używać na przykład podczas jakiejś misji, to nie ma problemu, nikt Was nie usłyszy. Dodatkowym plusem jest to, tak jak możecie zauważyć, mamy kilka dostępnych siatek celowniczych. Mamy ASCC Vulcan, który jest dodatkowo taki poprzecinany. Mamy klasyczny ACSS Vulcan, który z szewronem na samym środku oraz klasycznym kółkiem, oraz ACSS Vulcan Dot, czyli klasyczną kropkę oraz to, z czego właśnie znany jest Primary Arms. Czekajcie, tam Blue Gun taki nietypowy. Oraz to, z czego znany jest przede wszystkim krzyż ACSS, czyli obwódkę wokół, która pozwala Wam bardzo szybko i skutecznie namierzyć Waszą kropkę, Wasz punkt celowniczy, bo nie zawsze jest to kropka. Glock jak to Glock. Nie pokazał za dużo nowości, natomiast to, co już widzieliście na stoisku Aimpointa, czyli kolimator mocowany w sposób taki bardzo nietypowy, jest on nisko osadzony i jest mocowany za pomocą dokręcenia szczerbinki. Ale to, co skrywam za moją ręką, to jest nowa latarka, którą również mogliście zauważyć już na targach SHOT Show, natomiast tutaj mamy do niej bliższy oraz fajniejszy dostęp. Jest to latarka typowo dedykowana pod modele typu 45, 19 i tak dalej. Pasuje również do modeli 17. Jest wykonana z aluminium, ma dwa duże przyciski z obu stron, także nie ma znaczenia, czy jesteście prawo czy leworęczni. Ma mocne światło, jeden tryb i wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo przyjemny sprzęt. Chcielibym Wam pokazać nowy pistolet CZ Shadow Target, który został wyposażony w lepszy spust. Natomiast tak jak widzicie za mną, to jest kolejka do tego pistoletu, a my, żeby Wam zrobić pełną relację z targów, niestety nie możemy poświęcić godziny czasu, żeby poczekać. Ale możecie go zobaczyć na naszej relacji z SHOT Show. Witajcie na stoisku Holosana, gdzie Wam pokażę nowy termowizor. Tak, wygląda to jak zwyczajny kolimator, natomiast tutaj macie cały system razem z kamerą termowizyjną, a tutaj macie obraz Termowizyjny widoczny właśnie w takim małym kolimatorze. Jest to świetne rozwiązanie, ponieważ nie musicie tutaj nosić całej wielkiej bryły. Montujecie tak jakby klasyczną latarkę oraz kolimator i możecie przy zamkniętej szybce wszystko obserwować dokładnie. Nie mam pojęcia, jakie tutaj są parametry, ponieważ pracowników Holosana jest naprawdę ciężko złapać. Natomiast są to parametry umożliwiające Wam obserwację, myślę, że nawet do 100 metrów, także wystarczająco, jeżeli chodzi o pistolet. Może on również działać jako zwykły kolimator po podniesieniu Waszego zabezpieczenia. I tak samo Wasz adapter termowizyjny działa normalnie jako latarka, także macie w pełni funkcjonalny sprzęt z możliwością zamiany w łowcę Predatora.
Cześć wszystkim, Son of Gun. Jesteśmy na targach IWA 2025. Chcieliśmy Wam zaprezentować to, z czym się wystawiamy. Na pierwszy rzut mamy nasz model, który już prezentowaliśmy w zeszłym roku. Jest to SOG LE. Nasza propozycja na karabinek dla wojska, ale również na rynek cywilny. Docelowo z lowerem polimerowym i tylną częścią z polimeru. Na chwilę obecną, co się zmieniło od zeszłego roku? Mamy kilka prototypów już strzelających w trzech różnych kalibrach, które obecnie testujemy bardzo mocno. 5,56 223, 300 Blackout i 7,62 na 39 oraz planujemy, żeby była też opcja na 5,45 na 39 dla zainteresowanych. I przy możliwości, ze względu na możliwość zmiany magwella, oczywiście ten model też będzie dostępny zasilany z magazynków od Glocka w 9 para. No ale oczywiście chcąc już wprowadzić na rynek niektóre rozwiązania designerskie z SOGA LE, póki on jest jeszcze w fazie prototypów, postanowiliśmy stworzyć naszą nową wersję ARA 15, czyli SOG A01, gdzie już jest ten nowy magwell, redesignowany magwell, gdzie jest nasz chwyt, który jest taki sam, niezależnie czy będzie to wersja DI-owa, czy wersja z naszym systemem tłokowym, który też już w tej wersji jest, on już jest gotowy, no i też ten system tłokowy będzie dostępny w naszych normalnych AR-ach 15. Mamy tutaj karabinek następny, to jest znany, myślę, wszystkim już na polskim rynku SOG AR9, PCC, który jest zasilany z magazynków glockowskich. Różne konfiguracje długości, naprawdę fajnie się sprzedaje, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszamy do naszej sieci dystrybucyjnej, również oczywiście dostępny w Kolbie. Następna odsłona jest to znany już pewnie wszystkim też nasz pistolet SOG X z polimerowymi elementami dolnymi i tylnymi.
W tym roku już będą dostępne też wersje z innymi długościami lufy, będą też oczywiście dłuższe łoża z M-lockiem i miejscami na QD, standardowy swing swivel, również to będzie dostępne. Więc zapraszamy do naszych dystrybutorów, śledźcie nas dalej. Do zobaczenia, trzymajcie się.
Kojarzycie taką sytuację? Jesteście na ogródku lub działce i pijecie sobie napój w szkle. I ktoś pada na pomysł, o, to postrzelajmy sobie z wiatrówki do tych butelek. No i jest potem mnóstwo sprzątania. Ale zobaczcie, jest taka firma Broken Bottle, która wymyśliła takie urządzenie, gdzie po wypiciu napoju w szkle układacie sobie tutaj po kolei, strzelacie z wiatróweczki, te butelki pięknie wybuchają i wszystkie, całe szkło spada do pojemników i możecie sobie bez problemu to wyrzucić. I tak kończymy trzeci, dla nas ostatni dzień targów IWA 2025. A Was zapraszam już jutro na materiał specjalny z... A w sumie nie powiem Wam z kim, zobaczycie sami. Oglądajcie nas, subskrybujcie i komentujcie. Cześć!